Dzień dobry, Emilia Palik wita w kolejnym wydaniu Zalasowa TV. W związku z przypadającą rocznicą zbrodni katyńskiej w Zespole Szkolno-Przedszkolnym Zalasowej w dniu 14 kwietnia 2023 roku odbył się uroczysty apel i odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej porucznikowi Janowi Czarnikowi, zamordowanemu w Katyniu. Na tę uroczystość przybyli wiceburmistrz Ryglic Krzysztof Kukułka, radna Rady Miejskiej pani Katarzyna Mróz, rodzina zamordowanego, pan Kazimierz Kurczab, dyrektor Muzeum Okręgowego w Tarnowie, dr Stanisław Januś, historyk, a także przedstawiciele Rady Rodziców. W pierwszej części uroczystości uczniowie wysłuchali referatu doktora Stanisława Janusia na temat genezy, przebiegu oraz skutków sowieckiego mordu na polskich oficerach w 1940 roku.
Że często ludzie boją się prawdy o sobie. Dotyczy to państw i narodów. I wiele takich trudnych tematów owiewają mitami. Polska jest narodem, Polacy są narodem emocjonalnym i są skłonni do mitycznego myślenia.
Następnie pani Barbara Czarnik przybliżyła postać zalasowianina, porucznika Jana Czarnika, zamordowanego w Katyniu.
Jan Czarnik urodził się 23 listopada 1899 roku w Zalasowej. Syn Piotra i Agnieszki z domu Stepek.
Następnie pan Jarosław Job z grupy rekonstrukcyjnej pokazał militaria, którymi posługiwały się polskie oddziały w czasie kampanii wrześniowej.
Niemniej jednak uzbrojenie Wojska Polskiego, wyposażenie żołnierza polskiego wcale nie odbiegało jakością od innych wyposażenia żołnierzy innych armii, które brały udział w początkowej fazie konfliktu. Podstawową bronią, którą polski żołnierz miał w dłoni, był karabin Mauser. Karabin Mauser G98 albo karabinek w różnej wersji. Tutaj akurat przedstawiam Państwu karabinek polski produkcji radomskiej, karabinek wzór 29 z założonym bagnetem, również wzór 29 produkcji fabryki broni w Radomiu.
Głos zabrał również wiceburmistrz pan Krzysztof Kukułka, który zwrócił się do młodzieży z apelem, aby pamiętała o przodkach historii naszego narodu.
Szanowni Państwo, moi drodzy uczniowie, no ja też się dużo uczę, dużo się uczę, całe życie się człowiek uczy i dzisiejsza uroczystość jest tak naprawdę bardzo ważna dla nas wszystkich. Mi się zawsze przypominają w takich uroczystościach słowa marszałka Piłsudskiego, który był twórcą naszej niepodległości, że naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości.
Wszyscy zgromadzeni przeszli na zewnątrz budynku, gdzie rosną dęby pamięci ku czci porucznika Franciszka Oskarbskiego, który zginął w Charkowie, i aspiranta Policji Państwowej Kazimierza Wróbla zastrzelonego w Twerze.
Pan dyrektor Leszek Sutkowski wraz z uczniami odczytał uroczyście apel poległych. Następnie odbyło się uroczyste odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej porucznikowi Janowi Czernikowi. Odsłonięcia dokonali przedstawiciele rodziny. Tablicę poświęcił ksiądz proboszcz Stanisław Kurczab, przedstawiciele władz, Rady Rodziców, samorządu klas 4-8 oddali hołd zamordowanym, składając wiązanki kwiatów i znicze przy dębach pamięci. Uroczystość zwieńczył krótki montaż słowno-muzyczny, który w przejmujący sposób przedstawił tragedię ofiar zbrodni katyńskiej.